Cześć moi drodzy, z tej strony Konanek. E, Dzisiaj pokażę wam grę, która nazywa się Portal dwa. Jest to gra stworzona przez e, Valve'a, czyli tak naprawdę powinna być dosyć solidna. Czemu zaczynam od dwójki, jeżeli są dwie części? E, Może dlatego, że jedynkę przeszedłem całkiem niedawno, jeszcze ją dobrze pamiętam, a dwójki, dwójki niestety jeszcze nie przeszedłem w trybie jednoosobowym, w trybie kooperacji i jestem gdzieś w połowie fabuły. Także wejdźmy w tryb jednoosobowy i zaczynamy od początku. Taki zarys fabularny jeszcze dodam, że akcja rozpoczyna się kilkaset lat po wydarzeniach z pierwszej części, gdzie samo to, że wegetuje się przez kilkaset lat w łóżku, jest dosyć, dosyć dziwne, ponieważ mówię, że wegetuje się przez kilkaset lat. Gramy i w jedynce i dwójce tą samą postacią. Ona ma na imię Shell, to jest pani, której w jakiś sposób, nie wiem, czy usunięto, czy po prostu już nie miała nóg. W każdym razie wstawiono jej takie dziwne protezy, które w tej grze zauważymy parę razy i w poprzedniej części było widać, że ułatwiają jej zeskok z kilkuset metrów i wylądowanie właściwie bez szwanku. Także jak widzicie, obudziliśmy się w pokoju naszym chyba. Jest taka szyna właściwie, po której na ogół poruszają się roboty, które albo na nas patrzą, albo nam pomagają, albo nam przeszkadzają, albo po prostu przenoszą nas w jakieś miejsce. To tak przynajmniej działo się w jedynce. Teraz, tak jak tutaj mówił głos, który słyszymy, mamy podejść do obrazka. W każdym razie musimy robić to, co na razie nam każe ten głos.
You should now feel mentally reinvigorated. If you suspect staring at art has not provided the required intellectual sustenance, reflect briefly on this classical music.
Także słyszycie, tutaj dzieją się takie rzeczy, które mają nas stymulować, abyśmy nie popadli, nie wiem, w depresję czy cokolwiek. Dobra, kładziemy się spać, tak jak nam gra rozkazuje. Z tego, co mogę powiedzieć więcej na temat gier Portal, to jest to, że fabuła jest bardzo ciekawa. W jedynce na końcu mamy taki mały twist fabularny, jednak w tej części, jak widzicie, jest już kompletna zmiana otoczenia. Już się zaczyna coś innego dziać. Łóżko jest bardzo mocno wygniecione, tak jakbyśmy się w ogóle nie ruszali przez kilkaset lat. <laughs> Tutaj już nie ma okna, czyli to pewnie był po prostu monitor jakiegoś typu.
Tego typu.
Tutaj mamy informację o tym, że firma ma problemy techniczne, ale do drzwi dobija się jakiś jegomość, tak więc może mu otworzę. No i ten jegomość jest robotem. Widzicie, ta szyna pomaga mu się przemieszczać po firmie, po całym budynku.
Don't answer that. I'm absolutely sure you're fine.
Z tego, co udało mi się dowiedzieć, to to, że ów jegomość nazywa się Wheatley i jest to sztuczna inteligencja. Pod koniec pierwszej części uruchamiają się w całej tej fabryce praktycznie wszystkie sztuczne inteligencje, poza jedną.
No i Wheatley stara się zachowywać tak jak człowiek. Powiedzmy, że mu to wychodzi, ale tak jak widzicie, teraz stara się nam pomóc stąd uciec. Dlaczego to robi, nie wiem, ale myślę, że może dlatego, że po prostu sam chciałby wyjść poza tą fabrykę.
Most test subjects do experience some cognitive deterioration. Now, you've been for quite a lot longer, and it's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage.
No i tak jak już mówiłem, pod koniec jedynki obudziło się dużo robotów, które myślą, że są ludźmi, dlatego też ten robot stara się stąd wydostać, a w nas widzi chyba możliwość wydostania się.
But don't be alarmed, all right? Uh, although if you do, if you do feel alarmed, try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage. Do you understand what I'm saying at all? Does any of this make any sense? Just tell me, just say yes.
Tutaj robocik kazał nam mówić, ale niestety, tak jak w większości gier, jesteśmy głuchonie, znaczy jesteśmy niemym bohaterem, tak więc możemy tylko skakać.
What you're doing there is terrific. Uh, you just did your job. Okay, you know what? That's close enough. Just hold tight.
All reactor core safeguards are now non-functional. Please prepare for reactor core meltdown.
No i tutaj widzicie, że stara się sterować naszą, naszym pokojem, który jak się okazało jest kontenerem, ale niestety nie za bardzo idzie to sterowanie naszemu kompanowi.
So, of course, the whole stops waking up bloody test subjects.
Ale chociaż się stara, to się liczy, prawda? <laughs>
Hold on, this is a bit tricky.
Powiem jeszcze tyle, że według Steama, według całej społeczności gra jest naprawdę świetna.
Oh, why did you tell me anything?
Według mnie również.
Why should I be you know, about the likelihood of the ten thousand bloody test subjects I'm supposed to be in charge of?
Um, pomimo tego, że jeszcze jej nie przeszedłem, tylko zaczynałem tam dwa czy trzy razy kiedyś, ale niestety nie kończyłem, bo nie miałem czasu. E, I albo przeinstalowywałem system, albo zmieniałem komputer, tak więc e, nie pytajcie. W każdym razie gra ma dziewięćdziesiąt osiem i siedem dziesiątych procent pozytywów. Policzyłem to z, właśnie z, z, um, z ocen, które wystawiła społeczność.
Comes down here.
No i tak jeszcze dodam, że jesteśmy dalej w klimacie i w temacie gier stworzonych na silniku Source'a, czyli na silniku Half-Life'a dwa. Tak jak Estranged został, na, został stworzony na silniku z Half-Life'a dwa, tak samo ta gra. To jest dokładnie to samo jest, ten silnik jest tylko trochę ulepszony. W momencie swojej premiery ta gra wyglądała trochę jak Counter-Strike Global Offensive. Um, oczywiście w pierwszej, w pierwszej swojej, nie wiem, fazie rozwoju, ponieważ dzisiaj ta gra już dostała tyle aktualizacji, że, że w ogóle nawet nie ma co tego porównywać.
Docking station. Get ready. Good news, that is not a docking station. So there's one mystery solved. Uh, I'm gonna attempt a manual override on this wall. Could get a bit technical. Hold on. Almost there. Remember, you're looking for a gun that makes holes, not bullet holes. But don't worry, you'll figure it out. Seriously, do hold on this time.
Well, there we go. Now, I'll be honest, you are probably in no fit state to run this.
No dobrze, robot nam rozkazuje przejść kawałek, tak więc idziemy.
At least you're a good jumper, so you got that, got the jumping on your side. Um, just do your best, and I'll meet you up ahead. Good luck!
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Test Center.
Co to tutaj jest? Nic ważnego.
We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potentially apocalyptic significance beyond our control.
Oj no. No zobaczcie, co za...
However, thanks to emergency testing protocols, testing can continue.
Co za toaleta. Jak tam... Jak z niej skorzystać, skoro nie można nic do niej wsadzić?
Please prepare recorded messages will provide instructional and motivational support so that science can still be done, even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse.
Hm. Niestety. Starałem się, przykro mi.
The portal will open and emergency testing will begin in three, two, one.
Także tutaj jesteśmy w stanie zobaczyć naszą bohaterkę. No dobrze, może nie straciła nóg, ale ma na pewno swego rodzaju protezy, które pomagają jej się poruszać. No i spójrzcie, jak na kilkusetletnią babkę to nie wygląda chyba najgorzej, nie? Nie, nie zestarzała się jakoś strasznie. <laughs> Tryby kooperacyjne i dla jednego gracza mają inne fabuły. Także jeżeli chcielibyście zobaczyć też fabułę trybu kooperacyjnego, no to po prostu dajcie znać.
Cube and button-based testing remains an important tool for science, even in a dire emergency. If cube and button-based testing caused this emergency, don't worry. The odds of sacrifice are very slim.
Gra opiera się na zagadkach logicznych. Pierwszą z nich jest um, taki przycisk, który trzeba wcisnąć, aby otworzyły nam się drzwi. I najczęściej ten przycisk musi pozostać otwarty, żeby drzwi były otwarte. Tak więc no, do tego używamy po prostu kosteczek, które zrzuca nam gra.
Please note the incandescent light field across the exit.
I teraz zobaczcie. Jak przechodzi się przez, takie, przez taką bramkę, to wszystkie portale się zanikają, a jeżeli przeszlibyśmy przez nie z kostką, to wtedy ta kostka by po prostu wyparowała.
This extra material vaporize any
Tak gra jest stworzona, żebyśmy nie byli w stanie tutaj nic zgliczować, to po prostu żebyśmy nie zabierali ze sobą elementów otoczenia, które gdzieś tam nam podrzuca albo ta komora testowa, albo GLaDOS, czyli komputer, który nam towarzyszył w jedynce i najprawdopodobniej w dwójce będzie albo jego odpowiednik, albo, albo jeszcze nie wiem, co zobaczymy.
If you feel liquid running down your neck, relax, lie on your back, and apply negative pressure to your temple. You are simply experiencing a rare reaction in which the material against tissue pressure may have emancipated the ear tubes inside your head.
Mm, dobra, tu się udało otworzyć portal, jeszcze mnie nie zamknął. I teraz pewnie muszę przejść tu, tutaj i zostawić tą kostkę tam. Ogólnie sam zamysł gry, aby, aby przemieszczać się, przechodzić całą grę za pomocą takich portali, jak dla mnie jest bardzo ciekawy i no, na pewno innowacyjny, ponieważ takiej gry chyba nie ma poza Portalem jeden, tak?
Because of the technical difficulties we are currently experiencing, the test environment is unsupervised. We will be entering a relaxation vault at the conclusion of testing.
Także nawet jak nie lubicie gier logicznych, to myślę, że ta powinna wam zapewnić zabawy na parę ładnych godzin i to takiej zabawy, która się wam nie znudzi.
Please take a moment to write down the results of your test. An Aperture Science Reintegration Associate will remind you to let you know when society has been rebuilt.
Teraz, e, jako że już kończymy właściwie odcinek, to mam dla was dwa ogłoszenia parafialne. Pierwsze jest takie, że po prostu widziałem, iż moje dłuższe odcinki nie są oglądane do końca, ta średnia, ta średnia oglądania to jest mniej więcej osiem do dziesięciu minut. Tak więc ten odcinek zrobię taki krótki, dziesięciominutowy, a po prostu powiedzcie mi, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o długości odcinków, bo nie ma problemu, mogę robić też godzinne, z tym, że wtedy robiłbym je o wiele rzadziej, bo niestety, ale wyedytowanie tego zajmuje mi bardzo dużo czasu jeszcze. Także wiecie, umówilibyśmy się na jakieś konkretne dni, na konkretne gry w konkretne dni. A drugim ogłoszeniem parafialnym jest to, że chciałem was po prostu zapytać, ile razy przy okazji oglądania ostatniego filmu spojrzeliście na swój telefon albo na komputerze, na Messengera lub Facebooka, bo słyszeliście dźwięk przychodzącej wiadomości. Ja ją tam dodałem specjalnie, żeby tylko uświadomić wam, jak bardzo jesteśmy uzależnieni od internetu i jak bardzo jesteśmy tak naprawdę podłączeni w ciągu, w ciągu dnia do naszego telefonu albo komputera. I to zjawisko teraz, zwłaszcza teraz, w czasie trwania epidemii i kwarantanny, bardzo, bardzo się powiększyło. Ja was zostawiam z tymi wnioskami. Pomyślcie sobie tylko, że ten czas moglibyście zawsze spędzić z rodziną. Jak już tak czy siak siedzicie w domu i nie możecie nigdzie wychodzić, to spróbujcie może, nie wiem, zadzwonić do dziadków, porozmawiać z nimi albo rodziców. Popróbujcie. Ja się z wami już żegnam, dziękuję wam za dzisiaj. Do następnego.